Wystawa jest zapisem blisko miesięcznej sesji zdjęciowej wykonanej podczas zajęć w Chrzanowskiej Szkole Aikido, prowadzonych z zaawansowaną grupą przez instruktora Piotra Burnusa, posiadającego drugi stopień Aikikai. Cały cykl zdjęciowy został podzielony na trzy grupy, które płynnie przenikają między sobą. Pierwsza przedstawia ćwiczących, ich etykietę na początku zajęć związaną z tradycją. Druga ukazuje energię i ruch, ale już bezosobowo. I wreszcie trzecia grupa zdjęć wnika głębiej w ducha aikido, ponieważ aikido jest nie tylko sztuką walki, ale przede wszystkim drogą do osiągnięcia wewnętrznej harmonii. Jak mówił na wernisażu Mariusz Mulka, żona Agnieszka zainteresowała się japonistyką i tak narodził się wspólny pomysł stworzenia wystawy. Autorzy chcieli pokazać w formie cyklu zdjęć postacie ćwiczące, relacje między nauczycielem a uczniem i różnorodne techniki aikido. Na wernisażu głos zabrał również założyciel Chrzanowskiej Szkoły Aikido, instruktor Piotr Burnus. Dziękując Państwu Agnieszce i Mariuszowi Mulkom za interesującą wystawę, jednocześnie przybliżył uczestnikom wernisażu historię tej japońskiej sztuki walki. Jak mówił, aikido dosłownie znaczy droga do osiągnięcia harmonii duchowej. Jest to sztuka walki, która powstała na początku dwudziestego wieku w oparciu o Kitoryu, Aiki Jiu-Jitsu oraz inne style jiu-jitsu i szkoły miecza kenjutsu. Od strony praktycznej aikido stanowi skuteczny system samoobrony. Piotr Burnus mówił o tym, że Chrzanowska Szkoła istnieje od października dwa tysiące trzeciego roku i działa przy Szkole Podstawowej numer trzy. Spotkania odbywają się we wtorki, czwartki i piątki od godziny siedemnastej do dwudziestej. Instruktor gorąco zapraszał wszystkich na zajęcia. A wystawę w galerii Na Piętrze poświęconą sztuce aikido oglądać można do końca maja.